No tak jak dziś prądu nie było, bo LiitoKala od rana się wyzerowała. Na magazynie miałem dwadzieścia, około pięć voltów, dwadzieścia pięć dwa i ładujemy dwadzieścia amper, pół kilowata idzie, ale niestety z sieci, tutaj mam łączoną sieć, ale kiedyś to trzeba było spróbować tą ładowarkę. Tutaj się delikatnie ciepło wieje, nic tutaj się, żadne kable się nie grzeją. Te nawet te szósteczki też nic tutaj nie jest z nimi nie tak. Myślę, że jak na taką ilość ogniw, czyli około pięćset, ponad pół kilowata troszkę, nie ma tu watomierza wpiętego, ale jak podskoczyło napięcie o półtora wolta, dwa może, niecałe dwa, to myślę, że nie jest źle. Podczas ładowania dwadzieścia siedem. Doładuję tak jeszcze z pół wolta i wystarczy, bo tak chciałem mieć zapas, gdyby, bo dzisiaj straszne wichury są i mają być ogólnie, żeby tu coś tego prądu było, póki paneli jeszcze nie ma. Niech on sobie jest troszkę tak doładowany w osiemdziesięciu procentach. No a tu oczywiście wszystko jest zapakowane i się testuje. Pudełko całe mam już z grzewania, więc myślę, że gdzieś do marca będzie magazyn uzupełniony. Taka krótka wstawka, o, tak skacze dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, jeden. Ale myślę, że doładuję go jeszcze chwilkę z pół godziny i, i będzie tyle.